Zaraz będzie odcinek.
Ej, siema ludzie, to dzisiaj specjalny odcinek, nazywa się Filozywo, to jest znów Oskar.
Siemka!
A to...
Siema, zaraz będzie odcinek.
Właśnie, więc posłuchajcie.
Puszka, do której
Właśnie, jesteśmy na orkiestrze. Jesteśmy na orkiestrze. Będziemy...
Wielką orkiestrę świątecznej
Właśnie, on też nagrywa. Więc pamiętajcie, nie zapomnijcie o lajkach, dawajcie subskrypcję, łapkę w górę i zawsze będę zadowolony. Właśnie idziemy tutaj.
Jego kanał też zasubskrybujcie i jego Mój też zasubskrybujcie, będzie wszystko w opisie.
Właśnie. Jego też. Właśnie. Więc to jest właśnie odcinek specjalny, że idziemy, no nie pokażemy wam, że sprzedajemy, znaczy nie, że zbieramy, no bo tak trochę nie wypada.
No, jego
Ale da się. Właśnie. To jest mój identyfikator. Właśnie.
Nic się nie stanie.
Widać. No więc widać. Dobra. To więc idziemy właśnie, no i myślę, że ten odcinek dzisiaj będzie bardzo krótki, no bo w sumie to zaraz będziemy musieli skończyć. Więc nie zapomnijcie o lajkach, nie zapomnijcie o subskrypcjach. No, subskrybujcie Oskara Langiewicza, mnie subskrybujcie i subskrybujcie.
Tak, to jest Lolo TNT.
No, więc żegnajcie, do zobaczenia i do jutra.
Ja będę jeszcze was nagrywał.